You want to dance?
Zatańczymy?
Is this some kind of game?
Czy to jakaś gra?
Yeah.
Oczywiście. Gorzki księżyc.
You're itching to know some more about her, aren't you?
Pewnie chciałabyś wiedzieć coś więcej.
I'm sharing a revelation here, damn it.
Może chcesz rozszerzyć swoje horyzonty seksualne?
I'm trying to expand your sexual horizons.
Oh, I see. And what makes you think they need
A skąd wiesz, że nie są dostatecznie szerokie?
He's a verbal exhibitionist.
To prawdziwy ekshibicjonista.
His wife, I feel sorry for.
You can have her
Możesz ją mieć, ale pod jednym warunkiem.
on one condition. You hear me out. Have you ever felt real, overpowering passion?
Czy kiedykolwiek przedtem czułeś prawdziwe pożądanie, takie wobec którego nie ma zbyt wielkiej ofiary?
Have you ever truly idolized a woman? Nothing can be obscene in such love. Everything that occurs between you becomes a sacrament.
Mustn't believe all
Nie możesz wierzyć we wszystko, co on mówi.
Do you want her?
Pragniesz jej? Tak czy nie?
Yes or no?
Kochankowie nigdy nie wiedzą, kiedy przestać. Gorzki księżyc. Film Romana Polańskiego.